Wakacje w pełni, chociaż kiedy to nagrywam, totalnie nie wydaje mi się wakacyjnie, bo za oknem po prostu jest okropna pogoda. To na pewno wiele z nas, z Was, gdzieś tam w te wakacje wyjedzie albo już wyjechało, a może wyjeżdża w ogóle po tym okresie stricte wakacyjnym i właśnie dla tych wszystkich osób jest ten film. Dawno opowiadałam o takich essential e, wakacyjnych, moich ulubieńcach, polecanych produktach, więc dzisiaj przychodzę do Was właśnie z takim tematem. Będzie troszeczkę basicowo, ale też dużo takich, wydaje mi się, nietypowych wakacyjnych, wyjazdowych polecajek, więc mam nadzieję, że każdy z Was, każda z Was znajdzie w tym filmie coś dla siebie. Pierwsza rzecz kosmetyczna, czyli szampon, mydło, cokolwiek tu wstaw w kostce. Kostki to najbardziej poręczna po prostu forma do zabrania ze sobą na wyjazd. I oczywiście najlepsze są kostki, moim zdaniem, takie, które spełniają kilka różnych funkcji, czyli są szamponem, są, nie wiem, kostką do mycia ciała, do mycia y, twarzy, nawet po prostu do mycia rąk, do używania jako mydło. Ale wiem, że takich kostek nie ma zbyt wiele na rynku i ja Wam na pewno z czystym sumieniem mogę polecić Soap for Globe. Oni mają jedną, jedyną taką kostkę do powiedzmy wszystkiego, z której ja korzystałam już niejednokrotnie. Kiedyś ona weszła jako taki gratis do jakiegoś magazynu, który kupiłam właśnie specjalnie <laughs> dla tego gratisu. A teraz jest na stałe w sprzedaży i serio Wam ją polecam. Moje włosy po niej wyglądają spoko, skóra na ciele nie jest jakaś szczególnie wysuszona, no naprawdę miód malina, myślę, szczególnie jeśli zależy nam na miejscu w bagażu. A jak już macie taką kostkę, to ją również wrzućcie do jakiegoś fajnego pojemniczka, w którym będzie takie sitko, dzięki czemu woda będzie skapywać y, troszkę niżej y, i będzie ten obszar taki bufor między kostką a wodą. Bo jak idziemy na wakacje, to nie zawsze mamy takie suche miejsce, suchą przestrzeń do odłożenia takiego kosmetyku, no a w tych kostkach jednak jest istotne to, żeby one nie miały bezpośredniego kontaktu z wodą. I to jest akurat y, pojemniczek z The Body Shop, którego już nie ma w Polsce i no polecam Wam, ale kurczaki, bardzo mi przykro, że nie mogę konkretnego pojemniczka polecić. Poszukam w necie, jeśli znajdę jakiś odpowiednik, to wstawię Wam link. Polecajka ze stylu trochę mamowych, trochę nie do końca, bo jak wyjeżdżaliśmy do Korei, to wtedy właśnie wpadłam sobie na taki pomysł, jak nie używać siatek, reklamówek do przechowywania na przykład mokrych rzeczy albo takich lekko wilgotnych, no bo jednak w woreczkach wielorazowych, materiałowych takie rzeczy jak będziemy przechowywać, to potem i tak wszystko będzie zamoczone, ale istnieją takie wielorazowe bagi. I to jest akurat coś, co kupiłam, jak jechaliśmy, leciliśmy do Korei te dwa czy trzy lata temu.
To jest taka torba z nieprzemakalnego materiału, do której naprawdę wrzucaliśmy totalnie przemoczone rzeczy, których nie mieliśmy okazji gdzieś tam wywiesić albo od razu wyprać i ani zapach, ani wilgoć, nic nie przedostało się do walizki na pozostałe rzeczy. A dlaczego mówiłam mamowe? Bo mam też <laughs> taki woreczek, który teraz kupowałam przy okazji wielopieluchowania, który też w teorii miał mieć takie właściwości właśnie antyzapachowe, antywilgociowe, <laughs> żeby tutaj na zewnątrz nie wydostała się wilgoć. No i ma. <laughs> Spoiler alert, jestem bardzo z niego zadowolona. Myślę, że nawet może być troszkę bardziej dostępny. Wydaje mi się, że lepiej się kalkuluje niż tamten woreczek. To jest Elsk Bar. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta, to jest chyba duńska marka. Na pewno Wam gdzieś niżej napiszę, żebyście mogły, mogli sobie sprawdzić. On jest zasuwany na zameczek i to, co jest fajne, to to, że ma takie zapięcie, żeby na przykład powiesić sobie gdzieś w łazience, jeżeli chcecie, żeby w nim coś wisiało, a nie od razu było zamknięte w torbie. Kolejna polecajka to coś, nad czym w ogóle troszkę się zastanawiałam, jak do tematu podejść, bo jak gdzieś wyjeżdżamy, to warto mieć jednak swój kubek do nalania czegoś na wynos, albo termos, albo butlę na wodę. Ale dlaczego mamy mieć wszystko oddzielnie? To znaczy kilka różnych pojemników na te napoje. Przecież wszystkiego naraz chyba nie będziemy pili. No, chyba że ktoś naprawdę potrzebuje, no to spoko. Ale jak nie, to polecam Wam po prostu jakiś sprawdzony termos, w którym po pierwsze kawa będzie ciepła, po drugie, nie wiem, zimny napój wlany będzie zimny dłużej. Mm, możecie tu wlać wodę, możecie wlać właśnie jakiś po prostu napój. I jest to po prostu jeden przedmiot, do którego wiele różnych produktów można wlać. Z tego mojego jestem całkiem zadowolona. Tak go tutaj pokazuję, bo wydaje mi się, że ja kiedyś tutaj wlałam wodę z cytryną i on tam kiedyś, kiedyś tam było minimalnie, mikro, taka, takie ziarenko rdzy, ale tego już nie widzę. Mm, trochę mi przykro, bo naprawdę jeśli chodzi o trzymanie ciepła czy tam zimna, to, to super daje radę. Mm, ostatnio <laughs> nawet w maku, jak wzięłam sobie kawę e, taką mrożoną na wynos, to jeszcze jechałam z nią samochodem ze dwie godziny i naprawdę miałam ją tak jakby cały czas ustnikiem, mm, ustnik był otwarty i jeszcze stała w domu i wieczorem wylewałam stąd kostki lodu, mimo że ustnik był naprawdę przez długi czas otwarty, więc jakieś tam mm, powietrze ciepłe mogło e, i tak się znaleźć w środku. Hydroflask polecam serdecznie. Kolejna oczywista nieoczywistość. Gąbeczka konjac, którą ja zawsze pamiętam, żeby zabrać ze sobą, szczególnie tam, gdzie mam, nie wiem, łazienkę polową. Bo kiedy takiej bieżącej wody nie mam pod ręką, to super jest ją zmoczyć i nią bezpośrednio sobie zmywać cokolwiek macie na buzi. Są też większe gąbeczki, na przykład do całego ciała, a nawet taką ma- małą by można było ciało umyć, chociaż e, jak ja mam jakąś do twarzy, no to jest używana tylko do twarzy. Jest to super mm, taki przydatny produkt, wydaje mi się, szczególnie na te wyjazdy, gdzie nie ma takiej stacjonarnej, prawdziwej łazienki, tylko właśnie musicie w takich warunkach naturalnych trochę sobie radzić. To naprawdę zdaje super egzamin i zużywa dzięki temu mniej wody, która czasami jest bardzo cenna. I jeszcze jedna polecajka, stasherbag, którą polecajkę tą używam do różnych rzeczy codziennie w kuchni, nawet na takie krótkie wyjścia na spacer kładę tutaj jakieś przekąski, czy to bardziej wilgotne, czy mniej wilgotne. Można w nim mrozić, można trzymać w lodówce, wpisz sobie cokolwiek. Te torby ze Stashera mają świetne zapięcie, takie, które nie jest gdzieś tam jakimś klipsem dodatkowym, który się zgubi, które naprawdę nie rozchodzi się samo. Są fajnie szczelne, przydają się do wielu zadań, do produktów suchych, do produktów mokrych. No, same <laughs> dobre y, mam wrażenia, jeśli chodzi o tą markę. Y, I ja mam w domu kilka różnych takich wielorazowych właśnie y, silikonowych y, pojemników, powiedzmy, na posiłki, y, ale z tego y, jednak lubię najbardziej, dlatego właśnie je konkretnie polecam. I jak gdzieś wyjeżdżacie, to fajnie właśnie zabrać sobie jakieś jedzenie na wynos w takim mm, pojemniku, ale możecie również po prostu puste woreczki wziąć ze sobą, na przykład na jakieś okazje, które gdzieś tam się pojawią po drodze. Mam nadzieję, że te wakacje będą Wam mijały przyjemnie, a jeśli nie oglądacie mnie w wakacje, to jakiś najbliższy wyjazd będzie przyjemny i mam nadzieję, że jakieś polecajki z tych, które tutaj Wam podałam na tacy, Wam się przydadzą. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie mi znać i możecie mi napisać na przykład, jakie rzeczy Wy zawsze zabieracie ze sobą na wyjazdy, te dłuższe bądź te krótsze. Może ja jeszcze o czymś nie wiem albo nie pomyślałam i warto to ze sobą zabrać. Dzięki Wam bardzo za oglądanie i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!